Bransolety chyba też, ale nie jestem pewien. Alkohol tak samo. Więc na razie te muszą zostać. Ale dwa miejsca się przynajmniej zwolniły. Tutaj coś jest, nie ma nic. Tutaj są jakieś gruzy, rumowisko, srebrny kielich. Do sprzedania. Surprise oczywiście. Nie wchodzimy na pajęczynę. Czekamy, aż oni podejdą do nas. No właśnie. Już wiecie czemu. A stożek mrozu, czy tam zimna, wzięliśmy. Obejmie. Dlatego. O, niestety zamroziło też naszych kompanów. Dlatego uważamy przy używaniu tego zaklęcia. Morrigan nam padła. Tutaj. Dziwne. Myślałem, że miała jeszcze trochę HP. O rany, jak ja tego nie lubię. Dobra, co ci obniżyło? Spryt. Dobra, zestaw leczniczy większy. Ale to leczy też 3 rany, więc... No dobra już. Mam nadzieję, że zdobędziemy niedługo jakieś okłady. Znaczy te zestawy leczenia.
Będzie łatwo. Robi się.
Jak nie, to będzie trzeba kupić.
Jak chcesz.
A jak na razie chyba trzeba po prostu uważać, żeby nikt nie padał już.
Jasne.
Pozwól, że ja to zrobię.
Będziemy musieli na pewno wyrzucić kilka przedmiotów.
Będzie łatwo.
Nie, dalickich rękawic nie weźmiemy.
Pozwól, że ja to zrobię.
Zbroi też nie. Nic nowego.
Robi się.
Elfie korzenie i roślinki i kamienie szlachetne się stakują, więc to nie ma problemu. Ktoś chrapie.
Powinniśmy przygotować się do walki.
No to już bardziej złowrogo zabrzmiało, muszę powiedzieć.
Pułapka. Przed nami.
To bardzo się cieszę, że zauważyłaś pułapkę przed nami. A tutaj jest. Niestety jesteś za mało sprytna. A jednak wykryłaś. Tylko trochę za późno. Kiedy wlazłaś na nią.
Pułapka. Przed nami.
Dobra, nie będziemy Lelianą tego robili. Weźmiemy naszego boha. On jest wytrzymalszy. O. Tak, mamy smoka. Oczywiście to jest młody smok, tylko nie ma tego napisanego. To jest dość wymagający przeciwnik, jak w tym momencie, no, jak na ten etap gry. Wszyscy są jeszcze w całkiem dobrym stanie. Rzekłbym. Na Stena się wziął.
Tylko jeden z nas przeżyje. A mnie do grobu nie śpieszno. Tak myślałem. Broń w gotowości.
No i po sprawie. Pancerz kolczy. Gada utłukliśmy. Ta pułapka, tej pułapki nie da się rozbroić chyba. Z tego co mi się wydaje.
Zwłoki rycerzy. Dobra, zbroja łuskowa nam niepotrzebna. Kielich, on się stakuje z tamtym, więc weźmiemy.
Pozwól, że ja to zrobię.
Tutaj Leliana ma za mało otwierania zamków. Strzały ogniste. 4 i tak straciliśmy.
Zaczynajmy.
Pozwól, że ja to zrobię.
Strzała lodowa. Tutaj sporo złota, oczywiście byśmy to wszystko zabrali, ale niestety nie możemy. No właśnie, już nam brakuje miejsca. No to tak, pozbędziemy się... Nie, no dalickich butów tam były dość niezłe. Tego się pozbędziemy. Tego się pozbędziemy. Hełmu też się pozbędziemy. Małej tarczy. Tarczy klanowej. Sztyletu. Krótkiego łuku. I długiego łuku. Za to i tak byśmy sporo nie dostali, a tu mamy tak prezent. Sporo rzeczy, za które dostaniemy znacznie więcej. No właśnie, i spec super unikatowy łuk. Znaczy taki super unikatowy może nie jest, mamy lepsze, ale... No i to wszystko. Idziemy do dalszej części podziemi. Przed nami jakiś duch. Będzie trzeba go złapać. Zatrzymał się. W takim razie idziemy zobaczyć, co za duchy nam tu się szlajają.
Uwaga na te demony!
A, to nie umarli tylko na razie.
Będzie łatwo.
Zmusiliście nas do tego.
Uważaj lepiej!
Rozwiązanie. Sami.
Zaczynajmy.
Tutaj też.
Załatwmy to szybko. Robi się.
Załatwmy to szybko.
Robi się.
Coś nie zadziałała zdolność. Jakiś bug, najwyraźniej. Ech.
Pozwól, że ja to zrobię.
Będzie łatwo.
Długi miecz, ale tu nie bierzemy go, bo nie ma miejsca.
Zaczynajmy.
Dalijskie rękawice, takie też już mamy. Przed nami pajęczyny.
Ostrożnie, wyglądają na zirytowane.
No właśnie.
Jasne.
Pewne było, że
Chcę.
już się dobrali do Leilany. Odblokowaliśmy kombinację zaklęć tej zdolności.
Będzie łatwo.
Mianowicie roztrzaskanie. Innymi słowy mamy szansę natychmiastowe skażenie przeciwnika, podczas gdy jest zamrożony.
Op. Tu zapisujemy, z tego co pamiętam, czeka nas dość ciężka walka, jak dla mnie. Wyjdziemy samemu.
Mamy Namara-san?
No. Towarzysze i tak z nami są.
Mamy?
Spokojnie powiedz, kim jesteś, dziecko.
Mamy! Mamy! Mamy!
Uspokój się, co widzisz? Oj, gówniarz nam spieprzył. Tu wchodzi trochę nieumarłych, uciekamy szybko.
Przeklęte tłufosze.
Jak chcesz.
Zaczynajmy.
No oczywiście. Może być trudna walka. Zważywszy, że jeszcze Morrigan źle rzuciła. Stożek zimna. Trzeba się skupić na jakichś bardziej rannych, ale to trudno zrobić. Sten musi się żłopnąć. Chyba inaczej, o, ledwo co przeżył. Dobra, stożek jest odblokowany, to tym razem, żeby dobrze rzuciła go. No, idealnie, praktycznie. Dawaj Sten, jeszcze jeden, już chyba sobie. Uff, udało się.
Tylko jeden z nas przeżyje, a mnie do grobu nie śpieszno.
Nas do tego.
No. Jakoś się udało. Czasami ginę w tym miejscu. No, czasami, za pierwszym razem, jak przechodziłem, miałem problemy. Za drugim też niewielkie, ale potem już
Jak chcesz.
znalazło się sposób na wygrywanie. A. Zostali za mną, muszą iść, chodźcie tu.
Lepiej nie potrafisz? Załatwmy to szybko. Czas się zabawić.
Jasne.
Pozwól, że ja to zrobię.
To rób, to rób. Zbroja łuskowa. Niepotrzebna nam. Po tej stronie mamy sarkofag. W sarkofagu było coś tak. Prezent i tabliczka. To tak, tabliczka wiąże się z pobocznym questem. Z obrzędem elfów, który zaraz prawdopodobnie będziemy wykonywali.
Robi się.
Znaczy, za chwilę, no. Nie tak od razu. Tutaj kolejne. A nie, w sumie tak, od razu będziemy robili. Zapiszę tylko. I tak, tutaj będę musiał skorzystać z kodeksu. O, tu jest kodeks. Tylko nie wiem. Albo może w zadaniach to będzie. Obrzęd elfów przez ciebie. Wyraźnych na pierwszym z nich widnieje dzban ustawiony właśnie na ołtarzu. Drugi przedstawia elfa, który pociąga z dzbana jeden łyk. Na trzecim widać, jak elf opróżnia dzban do sadzawki. Na ostatnim znajdują się zdobione drzwi, które chyba otwierają się lub zamykają. No dobra. Lepiej tego nie spaprać. Będziemy musieli ładować. Weź gliniany dzban. Napełnij gliniany dzban. Zostaw staw w spokoju. Podchodzimy do ołtarza. Postaw pełny dzban na ołtarzu. Uklęknij przed ołtarzem i pomódl się. Dokładnie zbadaj runy na ołtarzu. Zbadaj gliniany dzban na ołtarzu. Napij się wody z dzbana.